Siemanko, jestem Akaviss i dzisiaj ze mną jest?
Redluc, 6.
Cześć. I to już jest drugi odcinek z tej serii.
Skyblock.
Tak. I dzisiaj zajmiemy się... Piotrek? Miałeś powiedzieć.
Nie wiem.
Mob Grinder mieliśmy zrobić, no. Ty zły człowieku. Dobra, mów głośniej, bo trochę przerywa ciebie. <clears throat>
No okej, mam nowego skina.
Tak. Ja pokażę. Odwróć się do mnie. Popatrz. Żeby ktoś... O, taki. Dobra.
I...
Tak. Mów głośniej.
Okej, ale dobra.
Okej, ale dobra. To skopiemy to drzewko?
Właśnie podeszliśmy na odcinka, które drzewo nam powyrastało.
Tak. Jakbyście nie wiedzieli, nic nie robiliśmy poza odcinkiem. Chcieliśmy specjalnie wszystko zostawić na odcinek.
A tylko drzewa urosły, bo to będą
Tak. A następny odcinek może się ten odcinek się pojawi pewnie w niedzielę lub w poniedziałek. A następny nagramy 2-3 dni później. Będziemy tak każdy odcinek nagrywać.
Niedługo będzie też przerwa, bo jedziemy na obóz.
Obóz, tak. 16 i nie będzie nas do 30. Czyli tak pewnie się odcinek pojawi pierwszego, drugiego?
Trzeciego.
Tak. Chyba że sobie zrobimy na tego, wiesz, save'y już z innych od razu. Wiesz, więcej odcinków nagramy i od razu powrzucamy potem.
Aha, no może.
No dobra, zobaczymy jeszcze.
Zobaczymy.
Tak. I jeszcze akurat przy następnym odcinku może teraz dołączy jedna osoba.
Tak?
A Woplay.
To tam to miało być, nie wiem. Cofam to co chwilę, nie mogę go rozwalić.
<laughs>
No.
Może powiem jakiś kawał, tak wiesz.
Teraz leciał.
To może opowiem suchara.
No, odpowiedz.
A więc tak. Co robi Jezus na rondzie?
Słucham?
Co robi Jezus na rondzie? Skąd wiedziałeś?
<laughs> Trafiłem.
Skręca, no. Dobra, jeszcze...
Coś tu nie wyszło.
Dobra, jeszcze jedno. Co mówi Batman do Robina, żeby wsiadł do Batmobilu?
Słucham?
Co mówi Batman do Robina, żeby wsiadł do Batmobilu?
Nie wiesz?
Żadnego.
Nie. Robin wsiadaj do Batmobilu.
Tak, to nie słyszałem.
<laughs> Bum bum cs. Ja mogę wskoczyć. Dobra, o, sadzonka spadła. Mi się wydaje, że tych sadzonek trochę za dużo jest, ale... Dobra.
Wsadzimy wszystko. Tak bez sensu.
Weź trochę może odstawimy ich, bo to trochę bez sensu rzeczywiście. Jakby ktoś się nie wiedział i chciałby mieć takiego teksturpaka jak ja, to się nazywa TXT. TXT, tak. Tak, Piotrek? Tak.
No, nie.
Tak. TXT.
Tak. No to. Marchewki.
O, marchawka. Zasiej ją.
Ja.
A może w następnym odcinku zwiedzimy spawna. Mam pomysł taki. Jak myślisz?
No, możemy nawet dzisiaj.
Dobra.
Na razie pokopmy trochę kobla na...
Dobra. A co dzisiaj robiłeś dziś? Jest, co ja gadam. Co robiłeś dzisiaj?
<laughs> Dzisiaj...
<laughs> Dzisiaj robiłem dziś. <laughs>
<laughs> Kurwa, spadłem. To pokażę co.
Co, a więc co robiłeś? Dzisiaj, dziś? <laughs>
Ale tak, u nas tutaj
Nie, ogólnie co robiłeś dzisiaj?
ja byłem na dworze na rowerze z kolegami.
O, a ja jeździłem na rolkach.
No, ja też mam trochę. Dzisiaj byłem
Ty rowerem, a ja mam rolki, haha.
też rowerze.
Rolki.
Okej, to co robimy? Kopiemy koble?
A teraz możemy zrobić z kobla tego, takie pomieszczenia grzybki, żeby wiesz. Wiesz o co chodzi, jak... Dobra, ja ci dam kobla, ja wykopię trochę.
Idź kopać i zrobimy okręgi.
Nie napię... A to bo trzeba mieć taki duży, wysoki. Zdążymy w jednym odcinku?
Może się podzielimy.
A nic nie widziałeś?
A?
Nic nie widziałeś. To dobrze.
Nie.
Chłe, chłe. Nasioka.
Ja mam jak ja też mam tego tekstu.
Chyba tak, bo mam ten sam nawet. To możemy tego w opisie podać jego pełną nazwę.
Tak.
Jak zwykle linki do siebie. Co ty robisz? Aha, dobra. Tak patrzę, coś na mnie zlatuje coś zielonego, nie wiem co to jest.
Powiedz coś.
Ale co?
<laughs> Jajuszko.
<laughs> Dzina.
O, umiesz to powiedzieć, bo tego nie wiem, wylew... Co ty robisz? A co ty robisz? Bum. Ja mam trzcinę. Mam. Jej.
<laughs> Ale po co ciocia?
<laughs> Ale posadziłem.
<laughs>
Tak. No. Znowu ja ją zebrałem.
Ale obok.
No patrz, co za... Wiesz co, ja może ja to zrobię, co? Postaw to. Obok.
Zniknęła.
Ja mam. No. <laughs>
Okej.
Może zostaw tak, co? Mój skarb. <laughs> Nie mogę, dobra. Ile użyć jeszcze? 19. Dobra, chodź robimy ten mob grinder powoli. Skończymy go na następnym odcinku, jeśli trochę zaczniemy w ogóle. Dobra. I tutaj zacząłeś. Pokop też trochę, ja ci dam kilo. Na wykończeniu. Masz. Chcesz, tylko nie chcesz powiedzieć. Wiem, co ci potrzebne do życia. Taki wysoki robimy, taką wieżę ogólnie z kobla, czy jakiś inny masz pomysł?
No to na
Sam?
To byś taka rura.
No. Zrobimy tego, tam, potem zrobimy tam taki kwadrat wielki. I ta woda będzie spływała do samego środka, tam będzie dziurka i tutaj będą wszystkie spadały. No, widzisz. Ja wiem, jak się robi. Albo nie. Daj mi albo dobra, sobie zrobię. Co to było? Oe. Dobra.
Już.
Dzwoniła do mnie jedna osoba na odcinku, ale tego mam nadzieję, że nikt nic nie widział, więc... Dobra. Wiesz, dzwonił ktoś, kogoś mieliśmy pozdrowić, kogo nie pozdrowię, bo go nie lubię. <laughs> Ale do mnie dzwonił przed chwilą. Domyślasz się, o kogo chodzi? Tylko nie mów... Nie mów... Albo w sumie to nie. Nie mów kto to. To już wiesz, nie? No to dobrze. Dobra. Weź jej napisz, że może nagrywam odcinek.
Co?
<laughs> Ty masz miecz! <laughs> O, zginę. Nie. O, teraz pokażę może trochę spawna. Na ten czas. Tak, regulamin serwera. Coś, czego nikt nie czyta, ale ja to w odcinku zrobię, jako jeden z niewielu.
Czekaj.
Nie, ja muszę być sam. Tak, zachowaj kulturę osobistą. Nie obrażaj innych graczy. Zakaz spamowania na serwerze. O, czwarte jest fajne. Admin ma zawsze rację. Dozwolone mody. Rei's Minimap Optifine. Jakiekolwiek reklamy są zakazane. Używanie wspomagaczy jest surowo zabronione. Grając na serwerze akceptujesz jego regulamin, którego nie przeczytałem wcześniej. Zakaz używania ników znanych let's playerów. Wykorzystanie bugów gry jest karane banem. Jej. Aż się przestraszyłem.
To ja po prostu pokażę. Więc coś jeszcze.
Osobisty plecak, o! Tego nie widziałem. Uuu, fajne.
Widzisz?
Dirt jest ważny. Crafting, to wiem, co to jest. Komendy, o.
Patrz tutaj do przodu, cały czas chyba.
To jest parkour, a ja nie jestem parkurem. Ale dobra.
Nie.
O, parkour.
Nie, nie, <laughs> tak to.
Jak to się... Uuu, parkour.
Nie, nie.
A coś mnie cofnęło. <laughs> Może to nie jest dobry pomysł. Przeskoczyłem. <laughs> A czekaj, jak to przejść, bo ja tutaj się...
Ja, super, to Skyblock.
Dobra, wiesz co, wyjdziemy tam i tam się pożegnamy.
Już?
No już ile? Z 10 minut nagrywamy.
No jak 10.
No szybko leci, nie? Ale musimy na krótko, ponieważ Redlucowi brakuje miejsca na dysku, <laughs> to nie możemy dłuższych odcinków nagrywać. Ja wczytuję trochę grę. Ale tu nie można. <laughs> Dobra, Piotrek, tam na trzecim klocku się pożegnamy. Coś nie mogę... Widzisz, jaki sobie parkour. O.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, na tym drugim, z drabinką. Chodź na ten trzeci. Tam się pożegnamy.
No ty jesteś tam.
Już prawie. Albo chodźmy na naszą wyspę może, co? Albo na spawnie.
Nie, no spadł.
Na spawna?
Chodź na parkour, ci coś pokażę, bo jak tutaj ten.
Słucham?
Chodź na łatwy parkour, zostań tam, nie tepaj się.
Dobra, jestem tutaj na parkurze.
Możesz skoczyć na drabinkę, to możesz drabinkę na
To tutaj się żegnamy?
Czekaj. Dobra. Teraz sam doskoczyłem.
Ja tam nie mogę doskoczyć właśnie. Dobra, chodźmy tu, o, chodźmy tu, Piotrek. Tu się pożegnamy. Dobra, chodź tu. Czekaj.
Głupie przygotowanie.
Dobrze, nie. Dobra, już jestem. Chodź tutaj. <laughs> Tutaj nie wskoczysz, chodź. O, tutaj będzie. Chodź. Chodź obok mnie. Tu nie wskoczysz, chodź. No, to chodź tu, Piotrek.
No.
Znaczy, Redluc.
Ale nie.
Chodź. No chodź, musimy kończyć już. Chodź. A więc tak, żegnamy się już z wami. Ja byłem Akaviss, a ze mną grał razem.
Kolorowy skin. Red.
Tak. I go... A tu go chyba nie mogę uderzyć. No nie mogę. Trudno. A więc tak, żegnam się z wami. Następny odcinek pojawi się już niedługo. To... Cześć! Cześć!